Dzień dobry, witam serdecznie Pani Aniu. To tutaj przede wszystkim może tak, czy dobrze Pani zrobiła, że Pani napisała tę wiadomość? No, Pani napisała, teraz Pani żałuje, tak? Ale może nie ma czego żałować. Także zobaczmy tutaj, jak ta relacja by się przebiegła, jaki ten Pan miał zamiary, będzie miał zamiary wobec Pani. Proszę Pani, powiedziałabym, że kontakt tutaj między Państwem jeszcze będzie. I to w najbliższej przyszłości. Ósemka to jest naprawdę taka karta szybkiego komunikowania się, wyjazdów, komunikowania się. Dobra, intencje tego pana wobec pani. Odwrócony as denarów. Co on o pani myśli? Co chce, żeby pani zrobiła? Co sam wniósł? Piątka mieczy. I na przyszłość karta głupca. <clears throat> Co ukrywa? Proszę Pani, tak jak powiedziałam, Pani jeszcze wiadomości od tego mężczyzny usłyszy. On się z Panią skontaktuje. Natomiast karta głupca tutaj w tym rozkładzie mówi o tym, że Państwo pójdziecie każdy swoją drogą. Pani w jedną stronę, on w drugą. Intencje odwrócony as denarów. Jeżeli as denarów to jest karta takiego trwałego związku, to niestety, ale on się tutaj odwraca, czyli ten pan ani nie będzie inwestował w tę relację, ani dla niego nie jest to trwała relacja i taka solidna. Czy tu jest miłość? Niestety, ale nie ma karty miłości. On uważa, że pani... To jest taka karta domu, zadowolenia. Uważa, że pani ma jakiś tam swój dom, ma jakichś swoich znajomych, jakieś kontakty i niech sobie pani je ma, krótko mówiąc. Co pani myśli? No to takie, wie pani, w Rycerzu Mieczy, że po prostu na krótko pani zaistniała w życiu tego człowieka i on się może też tego bać, że pani na krótko będzie w jego życiu i sobie odejdzie, ale z drugiej strony w piątce mieczy to wcale on taki za szczery nie jest. Więc no czego oczekuje? Tego, że Sam jest nie w porządku, tak, no bo nie jest osobą wolną. I co? I pani ma być uwiązana przy nim, krótko mówiąc, jak piesek i kiedy on by sobie życzył, to ma pani być, a jak sobie nie życzy, to ma pani nie być. No tak to chyba nie może działać, prawda? <clears throat> Zresztą, no tutaj rycerz mnie, czy co chce, żeby pani zrobiła, czyli nawet jakby no było coś tam, pani była krótko, skończyło się, rozeszliście się i taka energia, proszę pani, tutaj na końcu tego czytania jest karta głupca, więc pani się doczeka tego kontaktu, tylko ja naprawdę, wie pani, po co to pani? Po co to pani? Może jeszcze tutaj tak szybciutko, żeby pani całkiem smutno nie było, czy u pani w życiu <clears throat> pojawi się w przeciągu 6 miesięcy ktoś nowy. Pani Aniu, patrz. Jakiś wyjazd przy panią, podróż. I to może być mężczyzna poznany albo w drodze, albo gdzieś pani pojedzie i tam na miejscu tego człowieka spotka. Może to być ktoś starszy od pani, ale bardzo taki odpowiedzialny człowiek, powiedziałabym. Także tu niech pani niczego nie żałuje, dobrze się stało, niech pani idzie swoją nową drogą. Dziękuję serdecznie.